Dobra, część druga, otwierania jajeczek, dziesiąteczka i nie wiem, czy coś jeszcze. Może. Coś wykluje? Larvitar. Nie jest źle. Zwykły, ale Larvitar. trzydzieści dwa candy. Będę maksował mojego. Tylko dziesiątka. A za ile kolejne jajka? O! Pa, jaki maraton będzie. Cyk, cyk, cyk. O! Oho! Może nie zatrzymywałem nagrywanka. Nagrywanecka. Ojej. Ból dupy.
Jej.
Super. Zaczynamy maraton.
Klask, klask, klask. Klask, klask, klask.
Zwykły. Spokój się. A u ciebie nic. Nic nie mów. To jest żart jakiś. No i piątka. Może tu coś? Może. Dawaj coś. Dawaj. Ty się ze mnie śmiejesz, ty się śmiejesz, że ty dostajesz. A czy ja się z ciebie niby śmieję? Czy mnie nie śmieję? Dobra, lecimy znowu z dwójeczkami. U ciebie i u mnie?
Jezus.
Happiny. A co u mnie? U ciebie Happiny?
Czyli cieszymy się. Bardzo niesamowicie. O, jeszcze lepiej. O, następne. Daj chociaż karpia.
No u mnie tylko jedno jajko.
O Boże.
No ale ja bym się cieszył z Magbiego, bo mi brakuje bardzo mało.
Tu wynocha, oddawaj Elektabasa.
Otwieram dwójeczkę na terenie wojskowym. Koniec jajek, dobra. To muszę dopić te pięćdziesiąt. Tak, w samochodzie. W samochodzie.
No to nagrywaj.
Jedziemy, nagrywam. Jedziemy więcej niż czterdzieści jajko. No ciekawie. Dwa będą. Togepi, spoko. Spoko.
Shiny byłoby lepiej.
dwadzieścia jeden, cicho bądź.
Sam się tu cicho.
Mm. Munchlax. Ile candy?
Brawo!
A, dziesięć.
Brawo, brawo!
Cicho. Co mi tu klaszczesz? O. Dobra, pokazuję teraz, że brakuje mi do pięćdziesięciu jajek. Oj, nie mogę zjechać. Mam czterdzieści osiem. Dwa jajka jeszcze. Także lecimy po jeszcze dwa jajka. Dobra. Nieważne. Siedzę właśnie sobie już, przyjechałem do domu, ostatnie jajka. Właśnie pies mnie tutaj zaczepia, wita mnie. A ja otwieram ostatnie dwa jajka, chyba dwa. Zwykły. No dobra, no w sumie żadnego piszu dzisiaj nie dostałem. I wbiliśmy pięćdziesiąt jajek. Udało się. pięćdziesiąt jajek w jednym dniu. Chingling! Wow! Nice! Dwa chinglingi mam. Nieźle. O, idealnie dwa jajka wskoczyły. Jakieś zające, ale one raczej nie będą shiny. Uff, no i co? Widzicie, pięćdziesiąt jajek. W jednym dniu. To jest dopiero coś. Czy tak z zasady zobaczę. No, w sumie go zaraz sobie złapię. Nie. Nic nie shiny. Także dobra, mam nadzieję, że film się podobał. Dla mnie był super, bo nigdy nie, nie, nie otworzyłem w jednym dniu tyle jajek. Mm. Teraz mam jeszcze dziesiątkę, ale to już... To i tak są dwie części, nie? Długie dosyć, więc miało być pięćdziesiąt. Ja miałem zrobić pięćdziesiąt. Challenge na początku chciałem zrobić dwadzieścia, potem myślałem, że może trzydzieści, a w końcu doszło do pięćdziesiąt jajek w dwóch częściach filmu. No już to nie ma... Nie ma ten H P S-ów. Także mam nadzieję, że film się spodobał. Zostaw łapkę w górę, w górę czy coś. Subiksona i e, siema elo Benz.